To już drugi i ostatni weekend z Festiwalem Artystów Ulicy Sea of Art. Już dzisiaj od godzin popołudniowych artyści ulicy znów zagoszczą na ulicach i placach naszego miasta. O 22 na Skwerze Pionierów spektakl w wykonaniu Teatru Fuzja. Ten sam teatr pojawi się jutro o 12 na placu przy Molo, a od godziny 20 Park Żeromskiego rozbłyśnie wieloma kolorami, a wszystko za sprawą drugiej edycji Nocy Kolorów. To spektakl dźwięku i ognia, na który złożą się iluminacje świetlne, pokazy gimnastyczne na chustach i obręczach oraz fire show, czyli teatr ognia. To wszystko przy muzyce na żywo. Poza DJ-em zagra także saksofonista. Wydarzenie powinno zakończyć się około godziny 1 w nocy. Niedziela to ostatni dzień z artystami ulicy. O 12 na placu przy Molo odbędzie się spektakl dla dzieci w wykonaniu teatru Gili Gili, a o 22 na Skwerze Pionierów Teatr Akt ze spektaklem Jagor. Główną inspiracją tego widowiska będzie żywioł ognia. To będzie ostatni spektakl w ramach Festiwalu Artystów ulicy Sea of Art. Na wszystkie wydarzenia festiwalu wstęp jest bezpłatny. Informacje na temat wszystkich wydarzeń w ramach festiwalu można znaleźć na stronie Regionalnego Centrum Kultury oraz na Facebooku.